When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day.
While the snow is gently falling, we keep busy until late. 'Cause tomorrow keeps on calling, and the red man will not wait.
Haha, co takie śmieszne? Co jest takie śmieszne? Jak piesek jest myty, tak? Ha, ha, ha. Ja widzę, ja widzę dobrze.
And will not wait. So we
Dobry.
Gdzieś bumba moja.
Odebraliście Wiki ze szkoły?
Tak, tata czekaj na mnie, dziś usłyszałem. Cześć, a ty znowu jak mamusia ubrana?
Biegnie. Tak, dzisiaj mamy znowu stylówki takie same.
Cześć, Popka. Odwrotnie, myszko, zawsze odwrotnie robisz, wiesz? Odwrotnie, nie, nie ta.
Ona to chyba tak specjalnie, wiesz?
Nie ta nóżka, nie. O tak, brawo. Brawo, kochanie. Czekałaś na tatę?
Tak, już jesteśmy wyszykowane i możemy jechać.
Brawo. Tęskniłem za tobą bardzo.
Gdzie byłaś?
A po Wiki w szkole?
Hello, jak było w szkole? Dobrze?
Zobacz jaka w mundurku, na różowo.
No widzę właśnie. Z laptopem szkolnym.
Już, już, ten.
Już wiesz, biznesy.
Nie, ona już pracę domową robi.
Tak?
Bitcoiny, giełda.
No żeby, wiesz, ready, steady, go.
Kretka mówi, że tutaj tak dużo jest e, zadań domowych, prawda?
Nie, Wika, dużo masz, nie?
Że przegięcie jest.
No jest.
A co ty byś chciała, mniam, mniam?
Niam, niam i
No ale co byś chciała do jedzonka? Kurczaczka pewnie, tak?
get to move on. Let's bring on the ever.
Wyszykowaliśmy się, ogarnęliśmy się i jedziemy na, na jedzonko, tak.
Na obiad.
Stylizacja na Aspen, Aspen dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jesteśmy gotowi.
A o co chodzi tak naprawdę z tymi goglami?
Z goglami wymyśliłem sobie zdjęcie, że będę miał krótkie spodenki, krótką koszulkę i to będzie taki Miami style, ale nałożę też do tego moon bootsy i,
Tak? No. No.
I gogle.
i gogle.
Aha.
Rozumiesz? Tak jak takie instagramerki.
To ja mam takie zdjęcie z Kuby. Mam yy, emu i mam czapkę. Odgapiłeś ode mnie.
Ale to emu to co? To emu to tak nie siada. Ja bardziej...
Siada!
Wiesz, jak ja to widzę? Tak jak na przykład jakieś instagramerki mają y, w stroju, na przykład są w Aspen czy gdzieś w górach, są w stroju kąpielowym, kąpielowym i w moon bootsach.
Tak, tak, tak.
No
<laughs>
No, to
tak, wiem.
A to też, a też to jest strój kąpielowy kupiłeś?
właśnie, to jest...
Taki trzeba było sobie jak Borat
Nie, ja
Tobie też,
ma.
mam, bo chciałem powiedzieć, mam pora.
Marek.
<laughs> Kupiłem tobie i sobie.
Zajebiście.
To jest po prostu zapowiedź VLOGMAS dwa tysiące dwudziesty trzy.
dwadzieścia trzy.
Tak.
Będziemy robić w samolocie, ty?
Poma, pomachaj mamie, pomachaj, papa, mama, jestem z tatusiem już.
Jak robimy w samolocie? Nie wiem.
You know what I mean? 'Cause tomorrow
Przyjechaliśmy do restauracji. Co to jest za restauracja? Taka amerykańska, tak?
Bardzo. Bardzo amerykańska.
Amerykańskie jedzonko.
Proszę.
Ale bardzo dobre takie, wiesz.
Dziękuję. Dobrze. Ja tak bym się chciała dowiedzieć, czy drugie dziecko będzie bardziej moje. <laughs> Tutaj jest totalnie tatusiowe dziecko.
Ona jest nasza razem.
Tatusiowe.
A pokaż, jak mocne buzi dajesz, takie mocne. Pokaż, jak mocno buzi.
Kocham was bardzo. Ale stolik mamy już, zajęłyście? Ty buty zdejmuj, ty łobuzie. Nie rzucaj, nie rzucaj, nie rzucaj, do rączki podaj. Dziękuję bardzo. Ciocia wzięła Charlie na przechadzkę, bo trochę nam tutaj wariowała.
Dawaj, pójdziesz tędy?
Tutaj już, kochanie, jest twój makaron, zobacz.
Tam jest twoje.
Zamówiliśmy taki makaron z serem. E, ostatnim razem jak byliśmy, to Charlie jadła, podpatrzyła u Wiki, u Kacperka i bardzo jej to smakowało.
No idź tam, Charlie, sobie usiądź. Usiądź. Kacperek, chodź tu do mamusi.
O, daj mamusi rączkę. Luka tutaj w Stanach zawsze bierze takie skrzydełka w sosie takim ostrawym i po prostu je je codziennie, gdziekolwiek nie pójdziemy. Tak mówię o Luce, a sama nie jestem lepsza, bo zamówiłam to samo co wczoraj, ale tak mi to smakuje. Steczek, ziemniaczek i krewety.
is the day I can hear the sleigh bells ringing, how they're headed for our house, and the radio keeps singing.
Tutaj od razu na tym samym parkingu są outlety z fajnymi markami i Kretka kupiła właśnie tą bluzę z misiem e, i Luka stwierdził, że chciałby mieć rozmiar większą, a ja się cieszę, bo będę miała okazję kupić coś dla Charlie, dlatego że nawet na Zalando czy w Polsce ogólnie w sklepach Ralpha, no są te ceny znacznie droższe niż tutaj w Stanach, także może coś fajnego jej kupię. Pamiętam, jak byliśmy w Miami i naprawdę wtedy w fajnych cenach dorwałam dla niej ubranka.
What the season's all about. From upstairs we hear the laughter, from the ones that waited long for the socks to fill, but they won't.
O Boże! Ile ty mi stresu, dziecko, tu napędzisz. Mam ją! Wyszła pani, tu mi pomogła. Wyszła za róg i ja myślałam, że ona tu gdzieś poleciała, zgubiła się, ona stanęła za drzwi, za spodniami.
Yes, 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 she is, yes.
Thank you so much. Ja już, słuchajcie, leciałam tam dalej. Nagle mi, wiecie co? Ja tutaj szłam, a ona nagle poszła w bok i patrzę, jej nie ma. Tylko nogi wystawały.
Brawo!
Oh, nie robi się tak. Nie robi się tak, Charlie. Bardzo mi się podoba ten sweterek. On jest taki jak bluza, ale właśnie z materiału sweterkowego. Z kapturem, z tym misiem. Piękny, ale kosztuje trzysta, trzysta dwadzieścia osiem dolarów. Kretka mówi, że to jest półtora tysiąca, więc dosyć dużo nawet, nie?
No jeżeli dolar po cztery siedemdziesiąt, no.
Jak na outlet. No fajnie to wygląda.
Też fajnie.
Bardzo ładnie. Ale te dresy są fajne. Dresy, a tu po boku jest taki warkocz sweterkowy. Przymierzyłam sobie tą bluzę na sukienkę, ale powiem wam, że bardzo gryzące są te rękawy. Naprawdę, nie, no, nie lubię czegoś takiego. Ten szary, który mam dzisiaj, jest taki milutki. Fajnie wygląda, ale pewnie będę się denerwować, jak będę go nosić, więc odpada.
Taki sobie znalazłam sweterek, podoba mi się.
Super jest. Bardzo fajny.
Beżowy, taki ładniutki, on kosztuje sto trzydzieści dolarów. To ile to jest na polskie? Mi się wydaje, że w tym outlecie to albo w Polsce podrożały ceny, ale mi się wydawało, że podobnie w Polsce można dostać, czy nie?
pięćset sześćdziesiąt, może osiemdziesiąt, nie wiem. Nie wiem.
Czy drożej już?
Nie wiem, nie wiem, ja się totalnie nie znam.
No nie wiem, tak czy siak go wezmę.
Fajny.
Jest bardzo. O, to tu popłyniemy, czuję. Dziecięcy Ralfik to jest.
Taka kurteczka fajna z tyłu.
Nie no, szykuj się, że wyjdziemy tutaj z dużą torbą, bo ja to wiem. Zobacz, jaki czad.
Jezu, piękna. Tam widziałaś ta była srebrna, taka dla dużej.
Tylko właśnie... No, ale ta złota mi się bardzo podoba, tylko wiesz co? Tak się teraz zastanawiam, jak ona poszła, czy nie mierzyć. Nawet ceny nie ma, wiesz, za tą kurtkę.
Za darmo, czyli.
To jest za darmo.
Nie, sto sześćdziesiąt dolarów. To dużo? Dużo chyba, nie?
Ja sądzę, że dla synka powinniście już kupić.
Pięknie. Ty mi cały czas tego synka wpierasz.
<laughs> Ty będziesz miała synka, ja to kupię.
Krecia. Jezu, jaki słodziak malutki.
Zobaczysz, kiedyś wspomnisz moje słowa.
Pupusio. Dobrze.
Czy ten kubek?
Ale super.
Zajebisty, mega mi się podoba. Na sezon zimowy pięćdziesiąt baksów.
Fajny. A ile kosztuje? Bo ja tak sprawdzam cenę. pięćdziesiąt dolarów.
No nie mało, nie mało.
Nie, no ale zobacz, jakie spodnie welurowe fajne.
Z tatą miała.
Wiele lat chodzę tylko w bokserkach, a w Miami zawsze chodzą ludzie o takich o. I chcę takie założyć.
Dobrze. Ten sweterek chcę kupić dla Charlie i właśnie z takim zamiarem przyszłam, żeby znaleźć go tutaj w sklepie. On kosztuje pięćdziesiąt pięć dolarów, a u nas w Polsce on jest za czterysta złotych, czterysta coś, nawet dla małego dziecka, więc super, z tego się bardzo cieszę, że taką okazję wyrwałam i tutaj na trzy lata biorę. To jest złoty, a to jest rose gold taki. It's different color, you see?
You see, this is the, the gold and this is the rose gold.
Ten mi się bardziej podoba, taka złota, złota, ale wydaje mi się, kurczę, że te, no wiesz co, że bez sensu brać to na dwa lata.
Ale wiesz co, to chyba tak światło jakoś pada. No zobacz.
Nie, nie, nie pada. Jest inna folia. Ta jest złota, a ta jest taka bardziej przytłumiona.
No.
Taka szampański kolor to jest.
Tak.
O, a to jest taki złoty, złoty. Ten jest jeszcze piękny, nie wiem, czy to będzie widoczne, ale on ma taką nitkę tutaj z drobinami. Fajnie wygląda, co, Krecia? I też jest, on jest chyba za pięćdziesiąt dziewięć.
Bardzo fajnie. Taki na, na sylwka.
Sylwka, no, weźmiemy go.
Bardzo ładny.
Jeszcze tak wpadłam na pomysł, że wezmę taki sweterek dla Sarci od Żanetki. I yy, od razu Krecia powiedziała nawet, że z takim kolorem właśnie Żanetka się jej kojarzy.
Tak. Mam nadzieję, że Żanetka się na mnie nie obrazi, bo jest bardzo ładny kolor.
<laughs> Nie, nie, bardzo ładny kolor, więc chyba wezmę jej taki po prostu beżowy. Takie kapcie znalazłam i zastanawiam się nad nimi. One kosztują sześćdziesiąt osiem dolarów. Kurde, tak fajnie wyglądają. Nie wiem, a może też Żanetce moje takie wezmę. Muszę pomyśleć, tylko czekam, aż pani mi przyniesie rozmiar mniejszy, bo ten jest trochę za duży. Spokojnie mógłby być o rozmiar mniejszy, bo takie za luźne są. Pani nam tu wystawiła taką karteczkę, więc Krecia się zalogowała i będę miała minus piętnaście procent, tak?
Mhm.
Dostaniemy taki voucher, także super.
The birth of Christmas Day.
Znalazłam go.
Gdzie jest?
Syna siedzi na ławce.
To ja sobie robię przypał.
Umówiliśmy się pod Nike'iem. Kre... Słuchaj, Kretka stoi w sklepie i woła tak: Luka!
A wiesz co ja robię? I Luka wołam na cały głos.
Luka!
Umówiliśmy się, że będę pod Nike'em czekał?
Nie, e, powiedziałeś, że... Yy...
No to jest, to nie jest pod Nike'iem, to jest tutaj cię nie widać, siedzisz w kapturze, skulony.
Znaczy powiedziałeś, że do Nike'a.
Czekaj, widzo, widzowie, oceńmy.
<laughs>
Oceńmy, czy to nie jest pod Nike'em. Czekajcie. Siedzę sobie.
Podobno jakieś sztos Nike są. O kurde. <gasps> Ale piękne miętówki takie.
Piękne? Air Force'iki.
O wow, śliczne, bierz je.
Wiesz za ile? sto czterdzieści dolarów.
Piękne, śliczne. Tutaj minus pięćdziesiąt procent mamy, minus sześćdziesiąt procent. Golfik super, co?
Mm. A tu masz czerwony.
Uroczy. Ale też taki? A też tak, o Jezu.
No, Jezu, i w kwiatki.
Nie, to takie kwiatki to już nie mój styl.
Nie, dobra, to taki babciny.
<laughs> Ale to super na święta.
No.
Ta różowa, beżowy.
Patrz, a tu masz ten. Dla tej, dla Sarci.
Rozniosłaś tu cały samochód, jak nas nie było?
Ale to są któryś z chłopaków.
Grzeczna byłaś z wujkiem? Dobranoc, śpijcie dobrze.
Pa, pa.
Pa, pa.
No.
Czekaj, tylko pójdę ten.
Dobranoc.
Pa.
Machnęła, widziałeś?
No widziałam, słodziak. Postaramy się. A to Krecia, czekaj, bo ja tutaj czekałam na ciebie, to w końcu nie?
A ja jestem tu.
Wchodzimy do domu?
Tylko im otworzę drzwi.
A dobrze.
Coś to nie kupuj żadnych rzeczy w Targecie takich na zapas, bo jeszcze będziemy w Targecie w Nowym Jorku, bo ja chcę tam duże zakupy zrobić.
Dlaczego?
Więc jeśli, jeśli miałam...
Dobrze, no ale jak mi się coś spodoba, jakiegoś małego, to tak kupię.
No tak, ale żebyś nie, nie ładowała walizek, bo wiesz, że tam było...
No dobrze, jedziemy z Kretką do Targetu, bo musimy kupić jakieś rzeczy na kolację.
Alright.
A Luka już z Charlie zostanie i pójdą spać.
Nie no, ja nie idę, nie?
Niuniuś.
Ale jak ładnie pachnie.
Chodź, Oreo. Wa, no my...
Normalnie kwiatkami, jak Victoria's Secret.
Umykam.
O, czujesz ten spokój? Wy tego nie widzicie, ale poza kamerą to jedno krzyczy, drugie krzyczy.
Chodź, bo my mamy tak, mamy tak, nie?
My już z Kretką mówimy, Boże, potrzebujemy ciszy i spokoju.
Ale wiesz, to też nie chodzi o to, że wiesz, że, że dzie- no bo dzieci to jest takie normalne, że one to robią.
Ale dzisiaj coś, coś się odkleiło im wszystkim.
Ale wiesz, ale chodzi o to, że po prostu my mamy strasznie dużo na głowie.
Tak.
Tego, tego nie widać po, na tych filmach.
Pamiętam, że w zeszłym roku te skarpety oglądałam i zobacz, jest T. Ja w zeszłym roku nie byłam jeszcze T.
A wiesz, że ja wam chciałam w zeszłym roku, znaczy w tym roku wam chciałam kupić te te.
Teraz już pasuje T, no bo cała rodzina Trochonowicz.
Patrz, ale są te, zobacz. Ci mogłabyś trzy kupić, albo nawet i cztery.
Mogłabym. Kretka, co ty mi dzisiaj tu próbujesz wmówić? Błagam cię.
Ale to tak na zapas, żeby ci później pasowało, no to będziesz kupić inną, a już będziesz miała, no.
Aha. Ale zobaczę, w ogóle ty...
<laughs>
To jest znak.
To jest znak normalnie, że są same te, nie?
Same T. Same T, jeszcze jest B. Ogólnie już mało dekoracji jest, prawda? Chyba wszystko wykupione, ale jak w Polsce, słuchaj, trzeciego nie było, no to tutaj...
Bardzo mało, bardzo mało. No to u nas, wiesz, kiedy już nie było, już pierwszego grudnia już było naprawdę bardzo mało.
No właśnie, zobaczcie, naprawdę.
Teraz jest, wiecie, zabawki jest więcej, prezenty.
Tak, zabawek pełno jest, słodyczy.
No.
Znalazłam takie fajne cukierki, e, laski cukrowe. I też mam czekoladę Starbucksową i w zeszłym roku kupiłam taką w puszkach, a teraz są fajne takie pojedyncze, że można sobie na przykład na choinkę zawiesić taką Torebeczkę, albo dorzucić komuś, wiecie, do prezentu, nie?
Zobacz, jakie to jest słodkie.
Wszystko tu jest słodkie z tych słodyczy.
Daszek.
Daszek. Biorę takich siedem, bo akurat będę miała, słuchajcie, do prezentów.
Wziąć to spróbować.
<laughs> Kredka jakieś znalazła cukierki drinkowe. Kiedyś, kiedyś jak oglądałam filmy ze Stanów, to wszyscy się ekscytowali Reese's, bo tego nie było w Polsce. Teraz chyba coś już zaczęło wchodzić, natomiast zobaczcie, jaki jest tutaj Mikołaj. Świąteczny Mikołaj Reese's. Weszłam jeszcze w taką alejkę, gdzie są, zobaczcie, różne laski cukrowe, lizaki. Są też właśnie kawy starbucksowe i mamy tutaj gingerbread, peppermint mocha. Tutaj jakaś taka klasyczna po prostu. Tutaj jest taki zestaw świąteczny z kakałem, ale te kakao są super. Yy, pamiętam, jest z zeszłego roku. Tutaj mamy peppermint klasyczne. Fajny ten misiek, no.
Haribo.
I tutaj jest nawet marshmallow kakao. O, w zeszłym roku tego nie widziałam. Luka i tak chce jechać do Targetu po jakieś większe zakupy, ale jak tego nie będzie, to ja wolę mu teraz i tak to kupić, bo on się ekscytuje tymi peppermint kawami z Starbucksa.
No właśnie, on lubi, weź.
Więc ja mu to wezmę. On cały czas ją pije.
Tak, no.
Ucieszy się na pewno. Ja tak mówię, że tak mi się nigdy nie chce wozić tych pierdół ze Stanów, pakować tego, ale to są takie fajne rzeczy, że nie mogę się nigdy oprzeć i zawsze coś dla kogoś przywiozę. Ostatnio byłam w Targecie w Nowym Jorku i mówiłam, że jest duży wybór płatków, to patrzcie teraz na to. Boże, jaki duży wybór płatków. Flintstonowie, ja takie zawsze lubiłam czekoladowe.
Z witaminą E, to z witaminą E to będzie cię ładnie nawilżać.
Tutaj jest, zobaczcie, jak duże Pixi w ogóle. Tak?
Tak.
Bo właśnie kończy mi się serum i chciałabym sobie jakieś wziąć. Bardzo lubię ten, ten tonik.
Tak, jest tutaj napisane, że pomaga przy wysuszonej skórze.
Tak?
Mhm.
Bo właśnie po tym Nowym Jorku to powiem ci, mam taką buzię zmasakrowaną.
Dla wszystkich rodzajów, wiesz, skór, ale że, wiesz, nawilżająca, nie?
No to może taki, słuchaj, wezmę sobie. U nas w Sephorze jest Pixi, wiesz, ale nie ma takiego wyboru. Są toniki, jest serum, ale tu jest o wiele więcej fajniejszych rzeczy. Co to jest?
Zobacz, jakie fajne.
Co to jest? Ja...
Hello Kitty.
Ale co to?
Maseczka w płachcie.
<gasps> Nie gadaj.
Z witaminą A i z witaminą C. No i taka, wiesz, Hello Kitty.
Ja chcę takie coś.
Zobacz, tu jest, masz nawet otwarte jest.
Chcę. Tak, Pixi Hello Kitty.
A tu w ogóle masz, zobacz, masz, masz cienie Pixi z Hello Kitty.
Super.
Cała jakaś, wiesz, seria jest. Tutaj masz, zobacz, do ust.
Takiego chyba nie ma w Polsce. Są te właśnie, które tutaj są. Tego jeszcze nie miałam, więc chętnie spróbuję sobie.
Czekaj, tu jeszcze jest.
Jakie tutaj są fajne w ogóle chapsticki takie świąteczne. Super, tutaj są takie klasyczki, laski cukrowe. Tutaj takie kiedyś pamiętam, że też te chapsticki były takie popularne i znane ze Stanów.
Let us take this time to celebrate this.
Tu już się Kretka ze mnie śmiała, ale przełożyłam y, z dwóch torebek do jednej i zobaczcie, wciąż jest luz. Oni po prostu tu pakują pięćdziesiąt torebek, nawet jeżeli spokojnie by się zmieściło jeszcze sporo do tych Torebek, o co to chodzi? Kretka mówi, że tak pakują, bo są za darmo.
Znaczy, no wiesz, no oni tutaj nie... Właśnie to jest jeszcze ten problem, że w Kalifornii już jest inaczej, bo oni już nawet w North Carolinie na przykład są papierowe torby.
Mhm.
Kiedyś w ogóle w Stanach, zauważ, pamiętasz, jak Kevin na przykład szedł właśnie z, z tą, z zakupami, z papierową taką torbą i mu się wysypała, pamiętasz?
Tak. Tak. Papierową taką torbą, no. Zobaczcie, ile tych torebek my tutaj będziemy mieć, Krecia.
Znaczy wiesz, ja to zużywam dla Oreo, wiesz na co, nie?
Nie no, to tak, tylko ja mówię, to już nie chodzi o zużycie i o zaśmiecanie świata, tylko o samo po prostu, wiesz, o samą ilość, nie?
Na co? No ja wiem, no. Ale oni wiesz, że to jest, oni też tak ich uczą, bo kiedyś mi taka pani powiedziała, yy, że ona jest właśnie old school i oni właśnie tak pakują oddzielnie, że na przykład jajka oddzielnie, mięso oddzielnie.
Uczą ich, tak? Aha. No, no tak, faktycznie, zobaczcie, jedno opakowanie jajek jest w torebce całej.
Żeby ci się z tym nic nie stało, nie? No bo jajka są takie, wiesz.
No, shopping zrobiony, Kretka mówi, że jest wpół do dziesiątej, tak?
O.
Cudownie, a my jeszcze będziemy robić jakieś jedzonko i montaż.
I jeszcze vlogmasa trzeba zrobić.
And let's remember
Zobaczcie, co tu Kreci wisi z samochodu, z bagażnika. Nogi Mikołaja. Nie mamy gdzie rzeczy wpakować, bo tutaj już wózek jest, są rzeczy z tych outletów. Ale chyba do Krecia do tyłu, co? Na tylne siedzenie. Macham nogą i mi się nie otwiera.
No i oczywiście musi to na...
Może to jest jakiś kod D N A.
musi to <laughs> nagrać.
Bo może mam jakąś nogę felerną. Weź ty machnij. Uuu. O matko. Widzisz? Bo to tylko właściciela noga jest tutaj <laughs> rozpoznawalna.
No, sorry.
sleigh bells ringing, how they're headed for our house, and the radio keeps singing what the season's all about.
Krecia zrobiła nam dzisiaj e, taki, de- to jest deser, czy to, to jest po prostu taka kolacja albo śniadanie na słodko, brioszka i pyszny e, taki so, sos klonowy się mówi?
No, syrop.
Mhm.
Syrop
Zajebisty
Syrop, syrop.
klonowy.
serek.
Tak, wygląda zielony.
Przepyszne.
Nie jest, no jest, nie.
Przepyszne.
When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day.